Musimy w końcu sprawdzić, kto jest za drzwiami.
Masz rację.
Pomóż mi dosunąć pufę do okna, do drzwi.
Już.
To ja najpierw wejdę na łóżko.
No, masz rację. Widzisz tam coś?
Jasne! Czemuś nie domyśliłam. To Daniel i Antek, a tak się bałyśmy. Zapomniałam, że mieli do mnie przyjść. Już! Muszę tylko odsunąć pufę.
Ja ci pomogę.
Proszę, wejdźcie.
Ja już muszę iść.
No dobra, no to cześć.
Cześć.
Zapraszam.
Mogę usiąść koło ciebie?
Kochanie, wiem, że jesteś zazdrosny, ale to Daniel musi mieć korepetycję, nie ty.
Rozumiem.
Już ci wszystko wytłumaczę. To na razie. No, cześć.
Pa! Mógłbym dzisiaj zostać na noc?
Ale jest dopiero popołudnie.
Chciałbym więcej czasu spędzić z tobą.
No dobrze, co będziemy robić?
A może?
Już wiem! Obejrzymy sobie romantyczny film.
Tylko nie to.
O kurczę.
Co się stało?
Nie mam telewizora! Oddaliśmy go do naprawy.
O kurczę, nie możemy teraz oglądać filmów.
Ale mamy laptopa.
Panie Boże, co ja ci zrobiłem?
Już po niego idę. Już włączam. Może to moja mama. Pójdę sprawdzić.
Za chwilkę wrócę, idę do toalety. Halo? Julia? Gdzie się chowasz? Julia, tylko mnie nie strasz. Halo? Julia? Gdzie jesteś?